Warunki gwarancji w systemach rynnowych z PCV. Skuteczne odprowadzanie wody deszczowej wymaga zastosowania wydajnego i trwałego orynnowania budynku. Rozważając wybór rynny, należy zwrócić uwagę zarówno na aspekty techniczne, jak i na ochronę gwarancyjną. Tematem dzisiejszego odcinka są warunki gwarancji w systemach rynnowych z PCV. Zapraszamy do oglądania. Co to są rynny i jaki system rynnowy wybrać? Na wstępie warto pokrótce odpowiedzieć na pytanie, co to są rynny i jaki system rynnowy wybrać. Orynnowanie to jeden z najważniejszych aspektów budowy domu oraz obiektów o charakterze użytkowym. Składa się z rynien, rur spustowych, wylewek, odpływów, narożników, haków montażowych i obejm czy specjalnych łączników. System rynnowy służy do skutecznego odprowadzania deszczówki spływającej z dachu, jak również wody powstałej w wyniku opadów śniegu czy topnienia się zalegającego lodu. Stanowi również ważny czynnik wpływający na estetykę budynku. Dostępne na rynku systemy rynnowe pozwalają na elastyczność w projektowaniu. Instalacja powinna być dobrana z uwzględnieniem zakładanej żywotności oraz warunków klimatycznych. W miejscach, gdzie występują ulewne deszcze, grad czy wichury, warto zdecydować się na rynny odporne na uderzenia mechaniczne oraz szeroki zakres temperatur. Systemy rynnowe z PCV będą dobrym wyborem tam, gdzie zachodzi ryzyko gromadzenia się liści i materii organicznej. Gwarancja systemów rynnowych PCV. Na co zwrócić uwagę? Niezależnie od parametrów technicznych czy aspektów estetycznych, bardzo ważnym czynnikiem wyboru rynny jest gwarancja systemów rynnowych PCV. Na co zwrócić uwagę, decydując się na orynnowanie z tworzywa sztucznego? Długość ochrony gwarancyjnej. W zależności od producenta możemy spotkać wyroby z okresem gwarancji wynoszącej od 10 do nawet 50 lat. Zakres opieki. Ochrona dotyczy zazwyczaj trwałości w zakresie konstrukcyjnym, a także możliwości wystąpienia przebarwień. Nie obejmuje uszkodzeń mechanicznych. Szczegóły. Warto dokładnie zapoznać się z warunkami gwarancji. Może się okazać, iż nie dotyczy ona usterek powstałych w wyniku kwaśnych deszczów czy błędów montażowych. Bardzo ważnym czynnikiem wpływającym na nasze uprawnienia do skorzystania z ochrony gwarancyjnej są wymagane okresowe przeglądy i zabiegi konserwacyjne. Bezwzględnie należy o nich pamiętać, jeżeli są wymagane przez producenta. Różnica pomiędzy gwarancją a rękojmią na system rynnowy. Częstym pytaniem zadawanym przez klientów jest to, jaka jest różnica pomiędzy gwarancją i rękojmią na system rynnowy z PCV. Otóż opieka gwarancyjna jest udzielana przez producenta i zwykle jest bardziej kompleksowa. Rękojmia jest dawana przez sprzedawcę i trwa 2 lata. Dobór odpowiedniego orynnowania dla domu lub budynku użytkowego zapewnia efektywne odprowadzanie wody opadowej. Jeżeli szukasz sprawdzonych rozwiązań w tym zakresie, to wybierz niezawodne systemy rynnowe z gwarancją od Blachodach.
W tym odcinku wideobloga to już wszystko. Ja zapraszam Cię na kolejne odcinki. Zapraszam również na naszą stronę www.blachodach.pl, gdzie będziesz mógł poznać pełną ofertę naszej firmy i do zobaczenia w następnym odcinku wideobloga.